Witam wszystkich. Oczywiście piękniutko. Jestem w swoim rodzinnym mieście, w Reszlu. Zobaczcie, jakie piękniutkie zabytki. Tu w tym domu, za tym samochodem mieszkałem od dziecka. Na Podzamczu tak zwanym. Także dzisiaj przyjechaliśmy na spacerek do rodziny. Groby posprzątać, przygotować, świeczkę zapalić na cmentarz. Jako dziecko to miałem frajdę tutaj, <laughs> na tym Podzamczu. Cały czas w zamku urzędowaliśmy. Tutaj mieszkałem kiedyś na parterze. Dobra, nie będę zanudzał. W sumie to bym w środku pokazał. Idziemy do środka jeszcze na chwilę. Pokażemy troszeczkę. Piękny ten zamek. Powiem wam, że aż ta energia tego zamku to jest piękna. W ogóle tego miejsca. Chyba tą energię mam dlatego, że właśnie pochodzę stąd. <laughs> Zachęcam, jak ktoś będzie na Mazurach, zachęcam do zwiedzenia Reszla. Proszę, kościół też olbrzymi. Miasteczko liczy ponad 4000 mieszkańców, a kościół jest olbrzymi. Pięknie. Idziemy. Tu wszystkie lochy zwiedziłem, wszystkie dziury, że tak powiem, gdzie nie wolno było wchodzić jako dziecko. Wiadomo, jakie są dzieci, a szczególnie ja byłem urwis. <laughs> Zobaczcie, jaki piękny. Tutaj przepaść jest do rzeki. Bardzo stromo, bardzo głęboko. Nie wiem, czy tam będzie widać. Nie, podejrzewam, że nie będzie widać. Tam jest ze 100 metrów w dół.
Piękne okolice, piękna energia. Jak ktoś czuje energię, zachęcam do odwiedzenia tego miejsca. Zobaczcie, jak tam praktycznie przepaść w dół. Nie wiem, czy to jest ten efekt taki. Piękne miejsce. Idziemy na chwilę do środka. Pokażę Wam, jak wygląda w środku dziedziniec. Tak to się nazywa chyba. <laughs> Tutaj też miałem w tym budynku pięknym takim, o, tam taki ala pałacyk, nie wiem jak to nazwać, kiedyś ciocię miałem, to tam bardzo często przybywaliśmy. Fajny jest widok z tego budynku tam od drugiej strony, od strony południowej, właśnie na tą przepaść, tam na tą rzekę. Piękne. Ja czuję tutaj bynajmniej, <clears throat> mówię o sobie, bardzo mocną energię przodków. Piękne budowle, które stoją tysiące lat i praktycznie nic im nie dolega. Porównywając do naszych współczesnych budynków, to szkoda gadać. Proszę, jaki piękny dziedziniec. Piękny dziedziniec. Nie będę dużo mówił, bo co tu mówić, to tylko trzeba popatrzeć. Nie chcę tam, akurat spacerują ludzie, nie chcę filmować. Pięknie. Pięknie. O proszę, studnia głębinowa.
Piękniutka. Dobra, nie będę wam zawracał głowy. Zachęcam do odwiedzenia. Myślę, że warto. Nieduży zamek, ale bardzo energetyczny. Tutaj w Reszlu, wbrew temu, co wszyscy gdzieś tam w Europie sądzą, została ostatnia czarownica spalona. Znaczy czarownica. No powiedzmy. Dobra. Historii za wiele nie znam, także nie będę tutaj puszczał historią, bo jakąś gafę popełnię. Dobra, do następnego razu. Pozdrawiam.